Zaurodziwienie, zaurodziwieniec na urodzinny. Zadziad przyłapie popędka pędzącego w zaświaty, zakosmosi w słowie poetopopędliwcem, biorąc z rozpędu, co mu da los. Raz los da mu w pysk z całego rozpędu, raz sam rozpędek przybierze pozę z losu. Dziadygowanie wychodzi bokiem, niczym żółć i woda z przebodzonego boku. Dziadyga nieskłonny na niepomyślność losu, nie lansuje kul w przesilonych kosmosach. Zapatrzony w charyzmę długowiecznieje od rana do nocy. Zbudzony w urodziwieńcu dziadygowiec pospolity w marzennym wieńczyku na czole staje żółcieniem rozdmuchanym przez wieczność, zawiecznioną wśród słowiczynek słowieczką, z apelem do siwobrodych o przysiew wiosny, z odezwą do wolnych, bez obowiązku dostaw ducha do współczesnych piekieł. O witalna wolność za miłości.